Urodziłem się 15 sierpnia 1944 roku, w drugim tygodniu trwania Powstania Warszawskiego. Urodziłem się na tak zwanej Reducie Mokotów, w bombardowanym już szpitalu Elżbietanek na ulicy Goszczyńskiego w owym okresie czasu. Wprawdzie moja mama miała opłaconą klinikę profesora Zemmerau-Siemianowskiego, też w pobliżu Goszczyńskiego ta klinika się mieściła, ale natomiast filia tej kliniki była na Marszałkowskiej i na Marszałkowskiej miał nastąpić poród. Niestety tam nie można było się dostać, bo był ostrzał bardzo już ostry i w związku z tym ojciec zdecydował, że mama przejdzie po prostu specjalnym rowem, który przekopano przez ulicę Puławską w poprzek na wysokości ulicy Bukowińskiej, bo rodzice mieszkali na Bukowińskiej 30. Tam są trzy takie domy dochodzące do Puławskiej, do Idzikowskiego. I w środkowym domu rodzice mieszkali, należał do konsula polskiego w Hiszpanii Budzinowskiego. Mama została przeprowadzona razem tak z ojcem, tym żołnierzem specjalnie wynajętym, służącą, przeszła na drugą stronę ulicy Puławskiej wtedy i później skrótem na Goszczyńskiego, a więc w poprzek, w pobliżu szkoły powszechnej, czyli podstawowej, dzisiaj Liceum Królowej Jadwigi, wtedy to była jeszcze powszechna szkoła, zajęta w owym okresie czasu przez Niemców, tam były koszary niemieckie, ale jakoś się udało przemknąć po prostu, bo tam dużo było roślin, krzaków przeważnie, dość wysokich, przejść na ulicę Malczewskiego i Malczewskiego do Goszczyńskiego, na drugą stronę po prostu Malczewskiego i zaraz tyłem stał, prawda, szpital bardzo potężny, wybudowany w 1936 roku, nowoczesny w owym okresie czasu. To był szpital przejęty przez Basztę Powstańczy z nadzorem, prawda, powstania warszawskiego na Mokotowie. No ale to stale było takie bardzo płynne, bo tam były takie dosyć dziwaczne sytuacje, że z jednej strony podprowadzani byli powstańcy albo przynoszeni na noszach czy na drzwiach jakichś, prawda, no bo tych noszy zwyczajnie nie było, tego sprzętu, prawda, takiego klasycznie medycznego, a z drugiej strony podjeżdżały ambulanse niemieckie z Niemcami rannymi już, prawda, w tej początkowej fazie powstania. No i naturalnie zgodnie z konwencją genewską ci Niemcy musieli być tak traktowani jak, prawda, wszyscy powstańcy, którzy chronili się w tym szpitalu i jako ranni przebywali, prawda. No, łóżek brakowało, trudności były potworne. W przeddzień z 13 na 14 szpital został zbombardowany i porodówka przeniesiona została do piwnicy z uwagi na to, że porodówka chyba była na pierwszym albo drugim piętrze i na skutek bombardowania zginęło kilka osób personelu, ale również i ileś tam osób, prawda, leżących tam, a więc i rannych, i tych kobiet z okolicy, które w tym czasie rodziły. Moja mama była tylko 2 doby w szpitalu. O 6 rano ja się urodziłem, to był wtorek i jeszcze następną dobę była w szpitalu i później wróciła do domu na ulicę Bukowińską. Naturalnie nie do luksusowego mieszkania rodziców, tylko do piwnicy zwyczajnie, bo były ostre bombardowania.